Witam Was w dzisiejszym odcinku Just Culture Sports News, w którym na tapet bierzemy następujące tematy. Robert Lewandowski pozwany przez byłego agenta. Bartosz Zmarzlik dwukrotnie wygrywa Grand Prix Czech w żużlu. Lewis Hamilton głównym bohaterem trzeciego sezonu serialu na Netflixie. Novak Djoković wygrywa ostatni sprawdzian przed French Open. Armand Duplantis bije kolejny rekord świata w skoku o tyczce. Wotum nieufności przeciwko Bartomeu jednak odejdzie wcześniej? Robert Lewandowski pozwany przez byłego agenta. Cezary Kucharski to były menadżer Roberta Lewandowskiego do 2017 roku. Od lutego 2018, kiedy ta wiadomość ujrzała światło dzienne, zaczęło się mówić o tym, że panowie rozstali się ze względu na finanse. W tym momencie sprawa robi się zdecydowanie poważniejsza, a dokładnie Cezary Kucharski oskarża Lewandowskiego o nieprawidłowe rozliczanie się z przelewów. Żąda on blisko 40 milionów złotych odszkodowania. Der Spiegel pisze, że Robert miał nielegalnie wyprowadzać pieniądze ze firmy marketingowej należącej w 90% do niego. Prócz płacenia z firmowego konta za luksusowe podróże chodzi jeszcze o 2,5 miliona euro, które miała firma pożyczyć Annie Lewandowskiej i miały one zniknąć z rozliczeń. Oświadczenie do mediów wysłał rzecznik piłkarza. Wszelkie rozliczenia podatkowe, zarówno osobiste, jak i spółek Roberta Lewandowskiego, prowadzone są zawsze zgodnie z prawem. Prawidłowością rozliczeń w Niemczech zajmuje się licencjonowany niemiecki doradca podatkowy, który dba o to, aby wszelkie wymagane dokumenty były zawsze przedstawione organom podatkowym w Niemczech, a podatek prawidłowo rozliczony i zapłacony w terminie. W tym miejscu warto ponownie przypomnieć, że Der Spiegel w ramach opisu sprawy przesłał nam informację, że pozew został złożony, co według naszej wiedzy nie jest prawdą. Jeśli jednak jest założona sprawa sądowa, to wszelką dokumentację przekażemy do sądu. Der Spiegel ujawnił w piątek, że do Sądu Okręgowego w Warszawie trafił pozew Cezarego Kucharskiego przeciw firmie marketingowej Roberta Lewandowskiego. Bartosz Zmarzlik dwukrotnie wygrywa Grand Prix Czech. W poprzedni weekend byliśmy świadkami kolejnych dwóch wyścigów w indywidualnych mistrzostwach świata w żużlu. Po dwóch seriach w Polsce żużlowe Grand Prix zawitało do czeskiej Pragi. Obrońca tytułu mistrza świata Bartosz Zmarzlik podchodzi do tych zmagań jako wicelider klasyfikacji generalnej z 7 punktami straty do Fredrika Lindgrena. Polak nie ma dobrych wspomnień z poprzednich zawodów na tym torze, gdyż jego najlepszym wynikiem tam jest piąte miejsce w debiucie w 2016 roku. W piątek Zmarzlik bez większych problemów zdołał wygrać Grand Prix, a dzięki słabszej lokacie Lindgrena awansował na pierwsze miejsce w klasyfikacji z punktem przewagi. Sobotnie zawody były już kompletną dominacją Bartka, który nie wygrał jedynie dwóch ostatnich wyścigów klasyfikacyjnych, by w półfinale i finale zająć już pierwsze miejsca.
W obydwu dniach jego głównym przeciwnikiem był Tai Woffinden, który zajął dwie drugie lokaty. Lindgren po czwartym miejscu w drugim dniu zmagań traci 7 punktów do Bartosza Zmarzlika, co powoduje, że Polak jest bardzo blisko obronienia Mistrzostwa Świata. To od 1995 roku byli w stanie osiągnąć tylko Tony Rickardsson oraz Nicki Pedersen. Ostatnie dwa Grand Prix w tym sezonie odbędą się 2 i 3 października w Toruniu. Lewis Hamilton głównym bohaterem trzeciego sezonu serialu na Netflixie. Już w tę niedzielę szansę wyrównania rekordu zwycięstw w pojedynczych wyścigach Michaela Schumachera będzie miał Lewis Hamilton. Anglik ma na swoim koncie 90 wygranych, a Niemiec 91. Z tego powodu Netflix będzie towarzyszył sześciokrotnemu mistrzowi świata, by nakręcić materiał do trzeciego sezonu serialu Drive to Survive. Jest to o tyle zaskakujące, że 2 lata temu również przy okazji tej produkcji Mercedes nie pozwolił platformie na filmowanie, co się zmieniło po odniesieniu przez serial sukcesu. W 2019 roku mieli już pecha, gdyż pozwolono na to podczas Grand Prix Niemiec ze względu na uczczenie 125-lecia istnienia Mercedesa w wyścigach. To Grand Prix jednak było pełne wypadków. Hamilton zajął 9. miejsce, będąc tuż przed Robertem Kubicą, a Valtteri Bottas nie ukończył tego wyścigu. Usunięto kilka scen, co argumentowano chorobą Lewisa. Czy tym razem wszystko pójdzie po myśli Mercedesa i Netflixa? Novak Djoković wygrywa ostatni sprawdzian przed French Open. Po bardzo kontrowersyjnym turnieju US Open, w którym Novak Djoković został zdyskwalifikowany w meczu czwartej rundy, przyszła pora na Italian Open. Zawody te były ostatnim przystankiem przed kolejnym wielkoszlemowym French Open, który zaczyna się już w następnym tygodniu. Ze względu na wczesne odpadnięcie w Stanach, Serb wziął udział w turnieju na Półwyspie Apenińskim. Najpoważniejszym przeciwnikiem był Rafael Nadal, jednak ten odpadł zaskakująco w ćwierćfinale, przegrywając z rozstawionym z ósemką Diego Schwartzmanem. Z Argentyńczykiem Djokovic zmierzył się w finale, pokonując go tam 7-5 i 6-3 mimo bardzo słabego początku i dwóch przegranych podań. Mimo wszystko w całym turnieju Novak stracił zaledwie jednego seta. Armand Duplantis bije kolejny rekord świata w skoku o tyczce. 17 września podczas mityngu Diamentowej Ligi w Rzymie byliśmy świadkami kolejnego historycznego konkursu skoku o tyczce z Armandem Duplantisem na czele. Fenomenalny Szwed tego dnia pobił 26-letni rekord świata legendarnego Siergieja Bubki na stadionie. Ukrainiec w 1994 roku na Sestiere uzyskał wysokość 6 metrów i 14 centymetrów, co na stadionie aż do 17 września 2020 roku było wynikiem nie do przebicia. Mimo fenomenalnych skoczków takich jak Renaud Lavillenie czy Sam Kendricks, nikt nie zbliżył się nawet do tej wysokości, chociaż Francuz zdołał pobić rekord świata Bubki w hali. Gdy Duplantis zaczął zachwycać wszystkich, fani wiedzieli, że Bubka prędzej czy później zejdzie z tronu także na stadionie. Szwed pochodzenia amerykańskiego dwukrotnie pobił rekord Lavillenie w tym roku, a teraz przebił też Bubkę, ustanawiając rekord na 6 metrów i 15 centymetrów. Wiadomo, że oficjalnym rekordem jest ten 6,18 metra, gdyż jest to najlepszy wynik w historii skoku o tyczce, ale nadal jest to historyczny wyczyn Duplantisa.
A przecież już w następnym roku Igrzyska Olimpijskie w Tokio i kolejna szansa na pobicie rekordu. Kto wie, czy nie padnie tam nowy najlepszy wynik w historii. Wotum nieufności przeciwko Bartomeu jednak odejdzie wcześniej? Jakiś czas temu przeciwnicy Bartomeu w Barcelonie postanowili wziąć sprawy w swoje ręce i zaczęli zbierać podpisy socios pod wotum nieufności. Z potrzebnych ponad 16 tysięcy ruch Més que una Moció zebrał ich 20, dzięki czemu ostateczne wyniki nie mają prawa być nieważne. Teraz czekamy na sprawy formalne, czyli właśnie sprawdzenie ważności wszystkich głosów, jednak ich zapas jest na tyle duży, że kibice Barcelony mogą spać spokojnie. Potem dojdzie do oficjalnego referendum, w którym frekwencja musi wynieść przynajmniej 10% oraz minimum 2/3 głosów. Wydaje się, że może nie dni, ale tygodnie Bartomeu jako prezydenta Barcelony są już policzone, gdyż po tym głosowaniu władzę przejmie już komisja zarządzająca. Ona jednak już tylko będzie miała wyznaczyć termin nowych oficjalnych już wyborów na prezydenta. Na dany moment kadencja Josepa Marii Bartomeu zakończy się w następnym roku i on sam nie ma zamiaru odchodzić przed wyborami, a mówiło się o tym przy całej aferze z Messim. W rozmowie z katalońską telewizją sam przyznał: w tej chwili nikt nie myśli o rezygnacji. Zarząd jest zaskoczony liczbą podpisów, jednak szanuje demokrację i zasady stowarzyszenia. Jak i kiedy zakończy się ta cała sytuacja? I to by było na tyle z dzisiejszego wydania Just Culture Sports News. Jak długo Bartomeu będzie jeszcze prezesem Barcelony? Czy Bartosz Zmarzlik obroni Mistrzostwa Świata? Chętnie poznamy Wasze opinie w komentarzach. Odwiedźcie też nasze social media, gdzie znajdziecie najświeższe informacje ze świata sportu oraz opinie na temat meczów Ekstraklasy. Do nich linki macie w opisie tego filmu. Tak więc ja nazywam się Marcel Rutkowski z Just Culture Sports. Dziękuję za uwagę i słyszymy się już wkrótce.